Dzień dobry. To jest właśnie, to jest, to są właśnie chwile, dla których warto wstać w niedzielę o godzinie szóstej, bo wstaje słoneczko, jestem sama w lesie, nie chodzę po krzakach, tylko po, po głównych ścieżkach. Zaraz przystawię kamerkę. O tak po krzakach to się boję chodzić. Ptaszki śpiewają. Jestem tylko ja i pies i przyroda. Pies! Nie wiem, gdzie jest mój pies. Ech, o jest, dobra. I e, takie poranki, w takie poranki mogę sobie, mogę sobie odpocząć. Rodzina śpi. Mogę sobie poczytać, zrobić plan na cały tydzień, scrollować Facebooka. To jest czas dla mnie. Mogę wyjść z psem, pochodzić po lesie yy, i pomyśleć trochę. I wy jeszcze sobie, większość z was jeszcze śpi, a ja, a ja wędruję po, po lesie. I dzisiaj, dzisiaj sobie, dzisiaj chcia, chcia, chcę zastanowić się, znaczy ja wiem o tym, ja, ja wiem, co jest dla mnie ważne, ale yy, wcześniej, kiedy ktoś mnie zapytał, co jest taką wartością człowieka najważniejszą, co jest w życiu najważniejsze, powiedziałabym, że zdrowie, bo tak mi się wydawało, że najważniejsze w życiu człowieka jest zdrowie. Ktoś powie pieniądze, ktoś powie, że zdrowie, ja tak mówiłam, ale dlaczego? Bo no, oczywistą jest rzeczą, że na, na nic nam blichtr, pieniądze, uznanie, kiedy, kiedy okazuje się, że, że mamy problemy zdrowotne i wtedy wszystko przedkładamy jakby na to, żeby, żeby wyzdrowieć. Ja jestem z rodziny obciążonej e, najpoważniejszymi, najstraszniejszymi chorobami. U mnie, w mojej rodzinie w zasadzie e, prawie wszyscy e, umierają na nowotwór. Zresztą w dzisiejszych czasach to chyba każdy w rodzinie ma e, kogoś bliskiego, kto zmaga się z tą chorobą. Więc zdrowie jest bardzo, bardzo ważne. Natomiast chyba ważniejszy jest czas. Czas, który upływa i którego nie możemy, nie jesteśmy w stanie zatrzymać lub zawrócić, bo nawet jeżeli będziemy zdrowi, to może po prostu nagle zgasnąć światełko i, i nie ma nas. I ten czas nam się kończy, dany przez Pana Boga, bo ja wierzę w Pana Boga. I, i po prostu czas to jest taka wartość, która jest nam dana na jakiś czas i, i ona się kiedyś tam kończy. Całe szczęście nie wiemy kiedy. Większość z nas nie wie kiedy. Wiedzą tylko ci, którzy sami sobie ten czas zabiorą. A więc jednak y, ktoś mnie uświadomił, że y, bardzo ważne jest zdrowie, natomiast czas jest taką wartością, y, z którą ewentualnie możemy, możemy powalczyć w tym sensie, że możemy sobie tego czasu po prostu dać więcej. Y, I kiedyś posłuchałam pewnego faceta, który miał, ma dobrą firmę, zarabia pieniądze, ale nie miał czasu dla swojej rodziny. Absolutnie. Tak musiał pilnować tego, Gabcia, chodź tam. Tak musiał pilnować tego swojego biznesu, że żona z dziećmi spędzała czas sama, bez niego. I on w pewnym momencie stwierdził, kurczę, ja tutaj mam firmę, jestem zaangażowany, mam pieniądze, ale nie mogę jakby korzystać z tego czasu, który chciałbym spędzać z rodziną. Nie mogę, bo muszę być zaangażowany. Mój czas jest po prostu, cały mój czas jest w tym momencie tylko po to, żeby, żeby pilnować mojej działalności, mojej firmy. Ludzie, którzy wyjeżdżają za granicę za chlebem i mają tutaj swoje rodziny, nigdy tego czasu już nie zyskają, nie odzyskają. Dzieci rosną, czas leci, a my w pogoni za, za lepszym życiem czas spędzamy różnie, ale właśnie czasami jest tak, że spędzamy go samotnie, bo gdzieś tam w domu nasi bliscy są gdzieś daleko i spędzają czas bez nas. Dlatego ten czas jest taki ważny i, i dlatego tutaj w Forever, jeżeli ktoś mówi, że nie ma czasu, żeby się zaangażować w dodatkową pracę, tym bardziej powinien pochylić się nad tematem i, i, i zapoznać się, dlatego że tutaj się czas zyskuje.
Dodatkowe koszty jakby tymczasowe, które musimy ponieść, to jest nasz wkład pracy, gdzie bardzo często pracujemy równolegle i w Forever, i w naszej pracy na etacie lub w naszym biznesie, po to, żeby potem podjąć decyzję, gdzie tak naprawdę chcemy być i co chcemy robić w życiu. Ten człowiek, który był bardzo zaangażowany w swoją firmę, zyskał czas, gotuje teraz codziennie obiadki dla swojej rodziny, czeka na córki, które przychodzą ze szkoły i jest przeszczęśliwy z tego powodu. No nie mówię o takich rzeczach, że sobie tam gdzieś wyjeżdża z rodziną na wczasy. Wcześniej nie mógł tego zrobić, albo raz do roku, ale no, ktoś musiał jakby czuwać. Chodzi o to, że tutaj zaangażowanie pozwala nam pracować, pozwala nam zarabiać więcej niż zarabialiśmy na etacie, ale pracować dwie trzy godziny dziennie, a więc zyskujemy czas. Dodatkowo jeszcze możemy pracować z każdego miejsca na świecie i firma, która jest ponad czterdzieści lat na rynku, która działa na całym świecie, w stu sześćdziesięciu krajach, daje nam takie możliwości, że tak naprawdę czy jesteśmy na wczasach z rodziną, czy jesteśmy w delegacji, czy jesteśmy z maleńkim dzie- dziecięciem u boku w domu, możemy spróbować e, i możemy, nie ponosimy żadnych właściwie kosztów poza tym, że no jesteśmy na telefonie, online e, i możemy spróbować, e, jak to jest, e, pracu-, pracując w Forever, ile zyskujemy czasu i ile zyskujemy pieniędzy. I to jest właśnie fajne. Więc nie wierzę w to, jeżeli ktoś mówi, że nie ma czasu, żeby spróbować, bo tutaj wiele, wiele czasu nie trzeba. Tutaj potrzeba zaangażowania i wiary w to, że to rzeczywiście działa. Ja wiem, bo znam ludzi, którzy tutaj pracują. E, widzę, jak oni żyją i jak pracują. Dlatego warto zastanowić się nad czasem, który upływa, co będziemy robić za dziesięć lat. Jeśli w tej chwili nie mamy czasu, a nic w swoim życiu nie zmienimy, to tego czasu dalej nie będziemy mieli. Jak to się mówi, kto nie podejmuje ryzyka, nie pije szampana. I tyle właściwie chciałam. Pozdrawiam wszystkich. My spędzamy czas w lesie. Wy pewnie w łóżku albo przy śniadanku. Miłej niedzieli życzę. Cześć.